Mam wrażenie, że się znamy.
Możliwe. Straciłem pamięć.
Niesłychane. Pierwszy raz o czymś takim słyszę, ale wierzę, że to możliwe. Porozmawiaj z tą małą medyczką, ona powinna znać się na takich sprawach.
Shani nie potrafi mi pomóc.
Szkoda, ale już wiem, skąd cię znam. Jesteś Geralt z Rivii. Wynająłem cię w Novigradzie, oczyściłeś mój skład towarów z Garkajnów.
Skoro tak twierdzisz.
Nie byłem w stanie zapłacić ci pełnej stawki, mimo to wspomogłeś mnie w potrzebie.
Cóż, widocznie byłem kiedyś bardziej naiwny.
Dorobiłem się majątku. To dobra okazja, żeby spłacić stary dług.
Przydadzą mi się pieniądze.
Proszę, oto sto orenów. Nie mam dla ciebie żadnego zlecenia.
Nie, to niewybaczalne.